Czas teraz sprawdzić to, co w ostatnich dniach najważniejsze, czyli prognozy pogody na dziś. Zuzanna Wirtek-Lewandowska już z nami. Witaj, no i powiedz, co nas czeka dziś i w weekend.
Dzień dobry. Cały czas chmury nad Polską utrzymują się i będą się utrzymywać. Nawet w przyszłym tygodniu deszczowa aura. Dzisiaj jeszcze chłodniej. Tylko 15 stopni w centrum Polski do 21 stopni, ale silny wiatr będzie potęgować odczucie chłodu. Zaglądamy na południe Polski i już tutaj widzimy, że powoli chmury zbierają się i tutaj po południu także przelotne opady deszczu będą się pojawiały. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy i w ciągu najbliższej doby pogodę w Europie Środkowo-Wschodniej będzie kształtować nadal układ niskiego ciśnienia i towarzyszące mu deszczowo-burzowe fronty atmosferyczne. I w Europie Środkowej dzisiaj deszczowa, pochmurna aura tylko na południu. Słońca nie zabraknie. Najcieplej będzie w Ankarze 36 stopni, a najchłodniejszą europejską stolicą będzie niestety Warszawa i jedynie 15 stopni w stolicy Polski. Natomiast w tym momencie 12 stopni już we Wrocławiu, na zachodzie 14, 13 stopni, na wschodzie Polski 13 stopni w Białymstoku, 12 w Lublinie. Już teraz więcej chmur na niebie na północy. Tutaj zachmurzenie duże i całkowite, rozpogodzeń i chwil ze słońcem. Możemy spodziewać się teraz o poranku na południu Polski. Niestety w drugiej części dnia to się zmieni i już chmury obejmą całe niebo nad Polską, zachmurzenie duże i całkowite i w całej Polsce będą pojawiały się opady deszczu. Na termometrach od 15 stopni w Warszawie, w Łodzi, w Białymstoku, w Bydgoszczy i w Toruniu do 21 stopni w Szczecinie oraz w Zielonej Górze wiatr umiarkowany, ale momentami silny. Uważajmy na drogach. Na drogach warunki do podróżowania będą trudne i taka pogoda na ogół nie będzie dobrze wpływać na nasze samopoczucie. A więcej o pogodzie aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.